Cześć, z tej strony Dawidos. I właśnie zrobimy, zagrajmy w Lomax M T dwa. Ja już tutaj stworzyłem Dawidos kropka P L i ty, ponieważ Dawidos kropka P L ja mam na woju mentalu, dobrze mówię. Pierwszy ubiór, najładniejszy. Stworzymy go. O, i tutaj widzicie Dawidos kropka P L dziewięć dwa level, cztery pięć, cztery cztery i pierwszy. Wchodzimy. Co w tej grze mi się podoba? Jedyne co... Znaczy nie, jedyne nie. Ale co mi się najbardziej w tej grze podoba, to jest... O, ale mi walnęło. Nieważne. Co mi się w tej grze najbardziej podoba, to jest to, że y, od razu mamy czterdziesty czwarty level. Co moim zdaniem jest fajne. Oczywiście witalność najlepiej wszystko dać na razie. Nie ma to większego sensu, że tak powiem, gdzieś indziej dawać. Na razie. Oczywiście daję, damy tylko w życie. A ja widzicie, już prawie zbliżamy się do y, rozdawania końcowych punktów. Jest to jak na razie dziewięćdziesiąt pięć. Oczywiście później będzie nam, nam więcej expa. Znaczy więcej będziemy mogli rozdawać. Dobra, to ja sobie poukładam tutaj wszystko. Glewia to, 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 to. Aha, to końcu to mam już. To i to. Dobra. Jeszcze szybkość tylko. I które jest lepsze? No, to bierzemy glewię i idziemy na dzikie psy. E, po co nawet na nie iść? Chyba nawet nie potrzeba. No nie, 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 nie idziemy na dzikie psy, żartowałem oczywiście. Konia odwo- ja odwołuję na razie. Nie chcę ciebie. Idź se. Jak to, jak go się odwo- odwołuje? Nie wiem, dobra. Idziemy na tutaj, yy, nie tu, źle znowu. Jakby co, ja jestem w kryjówce Shinshot, czyli chyba czerwonych, jeśli dobrze pamiętam. A i tutaj łatwe. I pierwsze to dolina chyba. Chyba na dolinę. Nie, nie, nie. Na górę Sohan. Zawsze pier- y, na początku się idzie. Nie, najpierw zawsze na pustynię. Później na górę Sohan się idzie. Ale może tutaj jednak szybciej się wyexpi mi level. Nieważne.
No, mamy tutaj tak właśnie wejście, że mamy teleport tu i wchodzimy tutaj na, na takie właśnie. O, i tutaj, które są pięćdziesiąte pierwsze. Może ubiję. Aha, dobra, nie ubiję. To już, to już moja wina, przepraszam was. Jaki lol. Nie wziąłem nawet czarów, znaczy, no, spelów. Tak, chyba spelów. I będziemy... Czekaj, ciało to jest... To jest... Mhm, dobra. No to trzeba weźmiemy body'ego, czyli to będzie mentalność ciała. Mentalność chyba to jest to. A to nie, to może ciało. Dobrze, mam nadzieję, że dobrze wybraliśmy. A, dobrze wybraliśmy. Jest wszystko ok. Na początku y, na pewno będziemy mieli aurę miecza. To jest już pewne. Później będziemy mieli wirek. Później jest berek. Czyż nie, może na zmianę. O, dobrze. Że F jeden i F dwa, ok. Trzystronne cięcie oraz szarża. Szarżę będziemy mieli na końcu, trzy strony będziemy mieli pod czwórką. Na początku pewnie w aurę pójdzie. O, może. Dobra, mamy na M jeden. Wirek, czy co? Chyba wirek damy. Dobra, wirek. Mamy na piętnaście, teraz możemy sobie... Dobra, tak zrobimy. Dobra. cztery jest tu. I mamy już na M jeden dwie, dwie, dwa spele. Teraz możemy Berserkera ulepszyć. Ok. I mamy już dobre spele aurę na M jeden oraz Berserker na jeden, na dwa, przepraszam, dobrze. I teraz możemy się przeteleportować. Jezu, nie konia, nie chcę konia. Dobra, nieważne. Idziemy na górę Sohan. Mam nadzieję, że zabijemy je. No. Tamten dziewięć dwa to chyba już nie będę nim grał, ponieważ no, nie pokonywałem tak dużo. Ty, ale ja mam jeszcze, muszę się spra- muszę sprawdzać, która jest godzina, bo przecież za długie odcinki też nie mogą być, bo będzie długo się wrzucało na YouTube. Dobra, F dwa. Pięknie. To jest z daleka? Mhm, fajnie. Nieważne, co walniemy tak. Zarażony. I teraz walimy.
A widzicie, pięknie tutaj jedziemy. Ja wam polecam też mentalem grać. Bardzo fajny też jest mental. Dobrze. No, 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 no to nawet dobre. Chociaż, chociaż wiecie co, takie na mentalu takie coś to, to jakie miałam, mam na M jeden. Na M jeden chyba mam jakiś tam czar, nie pamiętam dokładnie. Na M jeden wiem, że mam ty, y, silne ciało i że mam i że mam chyba to, co tak wali z, z a, taki jakby wirek też właśnie, tylko że to nie jest wirek. Dobra. Ale dobra. To będzie taki, zagrajmy, jak wiecie. Wiem, że głupoty gadam teraz, bo... Dobra. Weźcie też sobie szarże czy berserker. Berserker. Obejrzcie sobie też zagrajmy w Gothic na moim tym. Jest pierwszy odcinek na razie. Później będzie ich więcej oczywiście. Poczekamy, aż berserker się nam naładuje. Dobrze, możemy berserkera pięknie. I dojdziemy tutaj i patrzcie, i zwika. Dobra, to było trochę nieprzemyślane. A może bije. Dobra, wrotki walniemy troszeczkę. Albo jak to tam woli, uciekniemy. Dobra, jakoś tam sobie radzimy z tymi potworkami. Ten duchowy chyba pewnie dużo zabiera, bo oni przyszli od razu dużo H P mi zjechali. A co to jest? Znika mi? Przedmioty mi znikają. Co to jest? Aha, tutaj mamy wszystko. Zbiorę, bo nie chce mi się teraz sprawdzać, co to jest. A nie chce mi się czekać. Dobra, co... A mentysowe to nie wiem dokładnie, czy to się opłacało zebrać, ale dobra, zobaczymy zaraz. Dobra, okej. Okay. Już jesteśmy. Pięknie. I zjechaliśmy. E, tak. dziewięćset pięć. Ja bym jednak trochę tutaj dał berserkera. O, tak damy. No.
Dobra. Jedziemy. Witam. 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 Bardzo lubię tego priwa, nawet wręcz uwielbiam. Żadnego innego priwa nie, nie grałem, ponieważ ten chyba jest najlepszy dla mnie. No dla mnie jest najlepszy. Wbijajcie też na niego. Pierwsze H, ja, ja jestem zawsze na pierwsze H. Na pierwszym H. Oraz na, na albo będę tutaj na tym, na tej postaci. Czekajcie, mamy jeden punkt, bo tutaj takie zamazane jest troszeczkę, ale dobra. No i Berserker, przecież najpierw Berserkera ulepszymy, bo przecież no chyba tak na sześćdziesiątym będziemy mieli Berserkera już zrobionego. No tak o. Na sześćdziesiątym, no tak o. Dobra, idziemy jeszcze tam do góry. Tam jest dużo jeszcze. I tutaj pociśniemy ich z wirka. Tutaj pięknie. Przyjmiemy ich na siebie. O, o, o! Pięknie z wirka poszło wszystko. Rozgromię ich, czy przegram? O, jak widzicie, jeszcze się pozbierał. Walniemy go z tego. O, i proszę bardzo. Jeszcze sobie tylko weźmiemy. I teraz tak, podwiększymy teraz umiejętności i, i teraz po tym zaraz skończymy. Tutaj jeszcze tylko status ulepszymy i zaraz będziemy kończyć. Okej, jeszcze status sobie podwyższymy. Nie możemy, szkoda. Jak na razie siłę też trzeba podwiększyć. Ponieważ przyda się siła. Dobrze, okej. I to chyba będziemy teraz się żegnać moim wojem i z moim tym. Proszę bardzo, w kamerkę uderzył nawet jeszcze z tym. Kurczę, że nawet komórki tego, kam- kamerki nie rozwalił. No dobra, to trzymajcie się do, do drugiego odcinka. Oglądajcie też Zagrajmy w Gothic. Cześć, nara, do zobaczenia.